SimFabric powstał w dwa tysiące szesnastym roku po otrzymaniu głównej nagrody w konkursie E S A na najlepszy symulator kosmiczny. W ciągu trzech lat pozyskał dwa miliony kapitału na inwestycje i przekształcił się w spółkę akcyjną o kapitale zakładowym sześciuset dwudziestu pięciu tysięcy złotych. SimFabric w produkcji ma aktualnie ponad sześć symulatorów własnych, w tym najważniejszy z nich Farm and Fix dwa tysiące dwadzieścia, Electrics i Moon Village. Większość z nich pojawiła się na prestiżowej liście Steam najbardziej oczekiwanych gier na P C. Produkcje własne planowane są także na konsole nowej generacji, w tym na nadchodzące PlayStation pięć i Xbox Series X. SimFabric to również studio portingowe i wydawca gier na konsole. Mamy aktualnie podpisanych przeszło pięćdziesiąt umów wydawniczych ze studiami z Polski i z zagranicy. Gry portowane z naszego portfolio cieszą się wysokim uznaniem graczy na świecie. Najpopularniejsze z nich to Lust for Darkness, horror psychologiczny, Farm Expert, symulator farmerski czy Preventive Strike, który osiągnął pierwsze miejsce na liście sprzedaży w U S A na konsolę Nintendo Switch. SimFabric to także badania i rozwój w zakresie gier komputerowych. Otworzony w lipcu dwa tysiące dziewiętnastego roku oddział w Łodzi podpisał już sześć umów na łączną sumę ponad dwóch milionów złotych. Planujemy w ramach grantów badawczo-rozwojowych prowadzić badania, na ile sztuczna inteligencja jest w stanie tworzyć gry komputerowe. Poszukujemy nowych rozwiązań w dziedzinie elektronicznej rozrywki w oparciu o technologię V R, A R, jak i biofeedback. Nasze badania będą dotyczyły również nowych możliwości interaktywnych gier w oparciu o robotykę i technologię haptic. Zapraszamy do inwestycji w akcje SimFabric S A.